Zagraliśmy niezły mecz, no wynik troszeczkę nas chyba pochlebia, bo nie byliśmy aż o tyle lepsi od Warlubia. Do tej pory uważam, że to jest najlepszy zespół, z jakim graliśmy. Im nie wychodziło gdzieś od 20 metra, a nam jakoś tam wychodziło, wchodziło i strzeliliśmy to, co mieliśmy strzelić. Jeszcze mogliśmy troszeczkę więcej, ale tak z gry ze środka pola to wydaje mi się, że nie zasłużyliśmy na 3-0.
W zeszłym sezonie grałeś w trzecioligowej Kujawi Inowrocław i dzisiaj zdaniem tutaj wielu kibiców ten mecz też stał powiedzmy na poziomie trzecioligowym. Czy potwierdzisz tą opinię kibiców?
No na pewno, tak jak mówię, to jest najlepszy zespół zdecydowanie, z jakim graliśmy i życzę im i nam awansu.
Billy, przypomnij nam, przed sezonem w wywiadach mówiłeś, ile strzelisz, założenia swoje, ile strzelisz bramek i asyst zakładasz na ten sezon.
Zawsze na każdy sezon 10 bramek i 15 asyst.
I blisko limitu, bo asyst już bodajże masz 15,
No blisko to jednak.
I co dalej?
8, 8 bramek i właśnie co dalej, co dalej?
No, w drugiej rundzie może powtórka, no nie wiem, zobaczymy. No, na pewno przyjdzie taki moment, gdzie przestanę w tych meczach strzelać i asystować, ale przyjdzie koniec rundy i na pewno coś tam sobie wymyślę.
Obyś podwoił to jeszcze te swoje założenia w kolejnych spotkaniach.
Ja wrócę jeszcze dwie godziny przed spotkaniem, rozumiem, po tym blamażu, tak jak trener powiedział w Gniewkowie, powiedz, jak podchodziliście do tego spotkania, co wydarzyło się tam i chcieliście się, rozumiem, zrehabilitować, bo to też było widać.
Znaczy tam, ciężko powiedzieć, no będą takie mecze w sezonie, tak naprawdę oddali może jeden strzał na bramkę, nie przypominam sobie drugiego. My mieliśmy tych strzałów na pewno ponad 20 i no niestety, no skorze.
To w podświadomości jest, tak? Bo tutaj na lidera inaczej się...
Podświadomości. Znaczy no, skoro daliśmy 20 strzałów do jednego czy do dwóch, no to uważam, że zagraliśmy tam dobry mecz. W innym dniu byśmy mogli wygrać to 5-6-0, 5-1, a akurat przyszedł taki dzień i chyba dobrze, bo mówię, zawsze te 10% więcej tutaj daliśmy i przypominaliśmy sobie przed meczem, żeby nie czuć się tak jak tydzień temu, bo tydzień temu no bardzo wkurzeni z boiska zeszliśmy, bo przez takie mecze jak z Gniewkowem rok temu nie awansowaliśmy tak naprawdę.
Może nie zmorą, ale takie kulminacyjne bramki, tak jak w Osiu, gdzie gospodarze strzelili bramkę po stałym fragmencie gry rzutem wolnym i tak samo tydzień czasu temu w Gniewkowie też w podobny sposób padła bramka dla zespołu gospodarzy z Gniewkowa, tylko że bodajże z drugiej strony. Czy tutaj przy wysokich obrońcach to nie jest mankament? Ćwiczycie te elementy gry, bo to tak widać, że te dwie bramki takie, które no akurat w Osiu Kwiatkowski wykorzystał tam w 88 minucie i wynik ustalił, ale tutaj ta bramka zadecydowała powiedzmy tydzień temu.
Czy ciężko coś takiego przećwiczyć, bo tak naprawdę mało na takie zespoły uważam jak Gniewkowa nie mają aż tak rozpracowanych, wypracowanych rzutów wolnych. No, wychodzą te wolne tak jak im wychodzą, no i no, Czasami ciężko się przed takim czymś obronić. No nie wiem, ile by człowiek ćwiczył, a mecz to jest mecz, piłka spadnie metr dalej, metr bliżej. No jest czasami ciężko się ochronić przed tym, ale uważam, że powinniśmy się ochronić tydzień temu.
A ja teraz zakończę. Tutaj już limit masz zrobiony. Powiedz mi, trenujesz Łokietka, który wygrał kolejne spotkanie. Idziecie na rekord, rozumiem, Aleksandrowski Holland?
<laughs> Nie, nie, no nie wybiegłem tak daleko. No, cel był taki cichy przed sezonem, żeby awansować. Wszystko na dobrej drodze. No mam nadzieję, że awansujemy, ale zostało jeszcze, tam jest ile, 30 kolejek, tak? Czy nie, 28, to zostało jeszcze 17 tak meczów.
Nie, no trochę mniej.
No, uważam, że trzeba jeszcze z 10 co najmniej wygrać i cel nadrzędny, żeby awansować, nie żadne rekordy bić.
Okej, dobra, dzięki.
Dziękuję.